Powiedz proszę dla swojego ojca, że jak on mnie pierwszy nie przeprosi... Ej, on powiedział pierwsze słowo! Podróżowanie z trójką dzieci jest jednak... Cześć wszystkim, u nas nowy dzień. Maja, co robisz? Maja sobie robi tatuaż. Mnie też zmusiły i teraz mam kwiatuszki. Aisha ma jednego flaminga. Póki co tata jest z Eliaskiem na spacerze, a my pakujemy walizki już. I jak już się spakujemy, to po prostu on zabiera te walizki i my idziemy zjeść śniadanie. I jedziemy do domu?
Tak!
Tak?
Nie!
Chciałam sprawdzić Aiszę. Co, Maja? Co? Majka gotowa? Maja kolejny tatuaż. Wow, jaki ananas Maja, fajny. Maja tu ma syrenkę. Zobaczcie, jaka syrenka u Mai.
Ja już jestem gotowa. Cześć!
I jeszcze kolejny tatuaż, tak?
Tak. Ta gwiazdka.
Tylko gwiazdkę?
Tak.
Życzymy wszystkim miłego dnia. Zobaczymy, jaka dzisiaj będzie pogoda, bo chyba ma padać.
Pierw jedzenie przecież.
Zobaczcie, najważniejsze.
To tam jedzenie jest nie tutaj, tylko
Tatuś już wrócił, Eliasek jest u mnie na rączkach. Idziemy jeść śniadanie.
Tak, bo maluszek głodny.
Malusek głodny.
Au, moje plecy. Łamać.
Popatrz na Aiszę. Maja krzyczy moje plecy, a tu...
A nie to. To, tak?
Jakie mamy? Ja biorę polskie śniadanie.
Tak to?
Aisha, które?
Ja też polskie.
Wesołe? A ty też polskie?
Ja biorę to.
Majka, ty?
Ciepły na Tam kot!
<laughs> Słuchajcie, to jest taka kocia kawiarnia. Co dla mnie przyniosłeś? Ej, to moje! Ej! Jak zawsze. Maja już uciekła. Aisha! Aisha.
Dlaczego on tutaj?
Cześć! No przyszedł do ciebie. Zobacz, zobacz, Aisha, nie uciekaj, ej, nic ci nie zrobi, spokojnie.
Kotek. Ja się boję.
Fajny, zobacz. Chodź! Przywitasz się z widzami dzisiaj, tak? Przywitasz się z widzami? <laughs> Powiedz cześć wszystkim! Cześć! Fajny?
Wow.
Miała być przyjaźń z kotem, a jak się skończyło? Tak się skończyło. Aisha, ty kiedyś chciałaś mieć kota, teraz chcesz, czy już nie?
Ja pomnę.
Masz kakao jeszcze?
A chusteczki gdzieś są?
Nie, nie, niech to wyschnie, wiesz?
Troszeczkę pada i my już jesteśmy przy Centrum Nauki Kopernik. Aisza, powiedz dla swojego ojca, że już jesteśmy blisko.
Tato, już jesteśmy blisko, mama powiedziała.
Była duża kłótnia o pieluchy właśnie w tej kawiarni i teraz już nie rozmawiamy. Znaczy ja z nim nie rozmawiam. On nie wiem, czy on rozmawia ze mną. No ale ja póki co kontaktuję się z nim przez Aiszę.
I ja muszę iść.
My jeszcze nic nie A, ja ciebie nie pokazuję. My jeszcze nic nie zwiedziliśmy, a już jemy znów, no nie? Bo co godzinę może wejść tylko określona liczba osób, więc teraz jest 13, my możemy wejść dopiero o 14:10. Tak, Aisza? Zapytaj się u swojego ojca, o której mamy wejście.
Tato, o której mamy wejść?
Tam jest kasa i możesz tam powiedzieć swojej mamie.
Mamo, bo tato powiedział,
Co?
idź do kasy i zapytaj się. Ciemno to nagrywa Aisha.
<laughs> Już, no co ty nagrywasz?
Jeżeli nic nie widać, to nagrywa Aisha.
<laughs> Już. Jak na ty zjeżdża. Zaraz, o teraz! O, no, komputer trafnie ocenił, prawidłowo. Już. Tam Maja. Zobacz, tam Maja. Tak.
A skąd zaraz ja?
Maja, idź, idź, do samego końca, tam. A teraz zamieńcie się. Zamiana teraz.
Maja idzie na dół.
Jaka Maja, zobacz, jaka Maja malutka.
Jaka jestem? Nam się podoba.
<laughs> Kto tam jedzie?
Nam się podoba.
Kuku, kto to jedzie? Zobaczcie, jak on obserwuje wszystko. Aisza, powiedz proszę dla swojego ojca, że jak on mnie pierwszy nie przeprosi, to ja z nim więcej nie będę nigdy rozmawiać.
Tu jestem. Ja was nie będę już słuchać.
<laughs> Poszło sobie. Ty przeprosisz czy nie?
A ty przeprosisz się nie?
Ty pierwszy masz.
Dobra, przepraszam.
I ja przepraszam. Już? Przyjaźń na zawsze?
Tak.
Słuchajcie, tylko my możemy pokłócić się o tak malutką rzecz, jak pielucha, naprawdę. Aisza, już możesz nie przekazywać wiadomości, cieszysz się?
Pół dnia się męczyłam.
<laughs> Maja, gdzie ty tam? Czekamy na pizzę, no i jedziemy do domu, do Łodzi.
Nasze warszawskie wakacje już się kończą. Było fajnie, ale ja już chcę do domu. Ty też się zmęczyłaś chyba, no nie? Każdego z nas czeka jakaś swoja praca. Musimy wracać do rzeczywistości.
No. Czuję jak w Paryżu tutaj.
Tak?
Tak.
Pahi, pahi. Kaka, ja kaka. Tak, mama? Ty powiedziałaś mama? Ej, on powiedział pierwsze słowo. Myślicie jakie? Mam! Czyli mama. Pierwsze słowo. Hiu! Mam nie, mama. Mama, powiedziałaś mama? Tak?
Pokłócicie się znowu! Pokłócicie się znowu!
<laughs> Dobre czy kwaśne? Aish. Może być? Tu mamy pizzę. Zaraz zobaczymy, jaką tata. <gasps> Wow, z krewetkami. Z krewetkami pizza. A druga pizza jest warzywna. I pierwsza z krewetkami.
Dobrze.
A to słodkie.
To słodkie?
Tak. Hurra, nareszcie wracamy do Łodzi.
Już chcesz do domu?
Tak, bo do mnie przyjdzie Tosia na 3 dni.
A, widziałam. Dlaczego ona chce wracać do domu, wiesz? Bo to się do niej przyjdzie, tak.
Och.
Pizza już prawie zjedzona, my jeszcze nawet nie wyjechaliśmy z Warszawy, bo są korki, zobaczcie, co się dzieje. I trochę deszczu.
Brawo.
Tu całe korkowanie.
Brawo, deszcz? No.
Aż
No, chyba za 3 godziny będziemy jechać do domu, nie?
z 2-3 kilometrów chyba korkowanie tutaj.
Już jesteśmy w Łodzi, idziemy zrobić malutkie zakupy z Żabki. A jeżeli ty też chcesz iść? Niby takie małe zakupy, a wyszło, zaraz powiem, a wyszło 87 zł. <laughs> Takie no, żabka to żabka, no właśnie.
Żabka to żabka.
Ja będę trzymać film.
A jeszcze mam ci tak, tak.
Dama Maja wraca z Warszawy. Z nową walizką. Zobaczcie, ile mamy znów rzeczy. Reklamówka, reklamówka, reklamówka. Walizki, walizki. Powiem wam, że ja bardzo już się cieszę, że jesteśmy w domu. Podróżowanie z trójką dzieci jest jednak trochę męczące. Znów mam dwie ogromne torby z ubraniami do prania. Więc będziemy prać, będziemy sprzątać, będziemy odpoczywać, bo naprawdę tak już się zmęczyłam w tej drodze powrotnej. Maja mi nie dawała spać. Eliasek zasnął, Aisha zasnęła. Tylko Maja przez całą podróż krzyczała, kiedy, kiedy już będziemy w domu. Ja się wymęczyłam, więc teraz idę spać. Spróbuję zasnąć, jeżeli mi da Maja razem z Eliaskiem. Może uda mi się zdrzemnąć.
Kończymy powoli tego vloga. Dziękujemy bardzo, że byliście z nami w tej podróży. Co tam, Aisha, jesz? Aisha już brudno coś je. Życzymy wszystkim miłego dnia i do zobaczenia, do nowych vlogów.
Miłego dnia. Zobaczenia do nowych vlogów.
Pa, pa!
Pa, pa!